Mariolka ze backslash świata według Kiepskich backslash wspomina, poznała męża backslash nie wierzyłam własnym oczom backslash. Świat według Kiepskich to bez wątpienia jeden z najbardziej kultowych polskich seriali. Emitowany był on od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego do aż dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. To właśnie przez dwadzieścia trzy lata Barbara Mularczyk-Potocka grała serialową Mariolkę, córkę Ferdynanda Kiepskiego, granego przez Andrzeja Grabowskiego. Trzy tej też, to koniec problemów finansowych Marzeny Kipiel-Sztuki. Aktorka odbiła się od dna. Przez wszystkie lata, kiedy to Barbara Mularczyk-Potocka grała Mariolkę, w jej życiu wydarzyło się wiele rzeczy, o których większość z nas nie miała pojęcia. Aktorka w rozmowie z serwisem Plejada ujawniła szczegóły swojego prywatnego życia. Jak się okazuje, serialowa Mariolka poznała się ze swoim obecnym mężem, Rafałem Potockim, przez portal randkowy. Nie chciałam zostać rozpoznana, więc wybrałam zdjęcie, na którym nie do końca byłam do siebie podobna. Potem musiałam określić, jakiego mężczyzny szukam. Wypisałam więc wszystkie kryteria i okazało się, że z całego Wrocławia tylko trzech panów je spełnia. Odezwałam się do nich. Szczególnie miło pisało mi się z jednym z nich. Ale nie zdążyliśmy się spotkać, bo skasowałam mój profil, mówi Barbara Mularczyk-Potocka. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Kobieta relacjonuje, że jakiś czas później spotkała się z koleżanką w knajpie. A ona wtedy przedstawiła jej Rafała, mężczyznę, z którym pisała, zanim skasowała swój profil. Barbara Mularczyk-Potocka śmieje się jednak, że była to miłość od trzeciego wejrzenia. Bowiem dopiero podczas trzeciego przypadkowego spotkania stwierdziła, że to nie może być przypadek, że los ich znowu połączył. Trzy tej też, odmieniony Bartosz Żukowski zaciąga się papierosem. Pamiętacie jeszcze Waldusia ze Świata według Kiepskich, zdjęcia? Aktorka ze Świata według Kiepskich opowiadała także, że na planie serialu przeżyła swoje dwie ciąże. Pomimo tego, że nadal pracowała w osiem miesiącu ciąży, doskonale udawało jej się ukryć ciążowy brzuszek. Zapytana o to, czy aktualnie jej dzieci oglądają Świat według Kiepskich, odpowiedziała. Odkąd w ich pokoju pojawił się telewizor, to tak. Czasem słyszę, że oglądają. Kropka. Widzę, że lubią ten serial, mówi kobieta.